Hej, witam Was, tutaj Dominik. Mam nadzieję, że jeszcze Wam się nie znudziło, ponieważ dzisiaj zaczynamy suche tynki. I zobaczcie, lecimy z blendą od końca do końca. Dodatkowo tworzymy taką elkę i wjeżdżamy także na tamtą ścianę. Co to nam da? Przede wszystkim maskownica na ewentualną żaluzję tutaj. Wpuścimy też pasek LEDowy. Mam nadzieję, że będzie to fajnie wyglądało. Przede wszystkim na tej ścianie z cegiełki. Wiem, że można takie elementy kupić gotowe, natomiast my chcemy oszczędzić kilka stów. Poświęcimy dwie trzy godzinki więcej, ale zmontujemy to z płyty G K. Jednak zanim przejdziemy do naszych zadań, zobaczcie dosłownie minutowe podsumowanie poprzedniego odcinka. Jeżeli nie oglądaliście, to zaczęliśmy od zakupu, bo okazało się, że nawet tak zawalone mieszkanie nie miało wszystkiego, czego potrzebowaliśmy. Nie znam się kompletnie na puszkach, kablach, więc pojechaliśmy z Jackiem, żeby dokupić wszystkie potrzebne rzeczy. Więc mogę już śmiało powiedzieć, że nie ma kompletnie na nic miejsca. Ogólnie to nawet jedzenie śniadania było ciężkie i mało wygodne. Na początku było oklejanie drzwi, okien, ściąganie gniazdek i kontaktów. Potem Staszek zaczął kuć pod kable i lampy. Jak widzicie, chłopaki mają fajny sprzęt wyznaczający linię, więc między innymi dlatego poszło dosyć szybko. W tym samym czasie my z Jackiem mieliśmy ambitny plan, żeby zmontować zestaw podtynkowy. Zawsze gdy budowlańcy wchodzą na jakieś zlecenie, bieżąca woda i toaleta to dwie najpotrzebniejsze rzeczy. Walczyliśmy dzielnie, ale okazało się, że pomimo całej paczki kolan i dodatkowej wycieczki do sklepu, to i tak nie udało się sfinalizować misji toaleta. W międzyczasie Staszek spokojnie kończył wkuwanie kabli, natomiast my z Jackiem znaleźliśmy sobie nowe zajęcie w postaci sufitu podwieszanego. Klasycznie zaczęliśmy od U D trzydzieści do ściany, puszczenie kabli, potem potrzebna docinka, zakotwienie wieszaków w suficie i mogliśmy spokojnie montować płyty. I właśnie na tym etapie zakończyliśmy dzień w naszym mieszkaniu. Zachęcam także do subowania, lajkowania, wciskania dzwonka, wtedy będziecie na bieżąco. Social media macie tutaj. Zaczynamy! I znowu pojawia się poziomica Yato. Ktoś pytał o nią w wiadomościach, więc wpiszę Wam nazwę do opisu. Oczywiście pomaga nam wyznaczyć linię, gdzie będziemy montować naszą zabudowę. Znowu zaczynamy od U D trzydzieści i znowu nie jestem zbyt potrzebny chłopakom. Na tej ścianie właśnie będziemy przyklejać naszą cegiełkę. Już nie mogę się doczekać, bo od zawsze mi się to podobało. Piszcie w komentarzu, jeżeli chcecie osobny film o tym, bo jeżeli będę miał chwilkę czasu, to chętnie Wam coś takiego wrzucę. Następnie docinam sobie paski, więc jeżeli będziecie planować taką zabudowę u siebie, to zastanówcie się, jak wysoka ma ona być. Mi zależało na tym, żeby przede wszystkim schować tam pasek LEDowy i ewentualną żaluzję, ale co zamontuję w oknach, oczywiście dowiecie się w następnych odcinkach. Przed płytami oczywiście pamiętamy o połączeniu ślizgowym. My mamy taśmę BlueDolphin. Po co to się daje? Jest kilka ważnych czynników, natomiast chyba najważniejsze jest to, żeby nie spinać tego na sztywno. Wówczas nasze połączenie mogłoby brzydko pęknąć i wyglądałoby to słabo.
Natomiast z taśmą delikatnie pęknie sobie w kącie. Mój tata, budowlaniec z pięćdziesięcioletnim stażem, pewnie by się lekko uśmiechnął, gdyby to zobaczył, ale w dzisiejszych czasach taka taśma to nic nowego. Tył mamy już gotowy, więc zostało położyć płyty z przodu. W międzyczasie chłopaki wkuli przy suficie kabel do LEDów. Na tej L C będziemy mieli właśnie puszczony pasek, ale także musimy mieć całą gotową instalację na dodatkowe oświetlenie pod meblami w kuchni. Pewnie część z Was zauważy, że w kącie koło okien mamy wkute kable. Jest to gotowa przyłącz pod klimatyzację. Jeżeli właściciel ekipy się zgodzi, to może puszczę Wam taki odcinek, gdzie będzie można zobaczyć, jak chłopaki to montują. Podpytamy także o kilka kwestii. Między innymi ile to kosztuje i jak dopasować klimę do naszego pomieszczenia. Muszę przyznać, że chłopaki dzielnie walczą z całym wykończeniem, bo większość czasu zajmuje przestawienie wszystkiego, żeby dostać się dokładnie tam, gdzie chcą. I jeszcze kabel do LEDów puszczony w kuchni i powoli możemy finiszować.
Dwie, trzy godzinki i blenda została już zmontowana przez chłopaków. Zobaczcie, dokładnie o to mi chodziło. Układa się ona w taką elkę. Wszędzie wklejone taśmy ślizgowe. Zobaczcie, ładna, cieniutka. Tu jest tylko U trzydzieści plus płyta. Z tyłu także taśma. No jest dużo miejsca, żeby tu jeszcze jakoś ładnie wykończyć. No i oczywiście wkleić tutaj naszego LEDa. Wpuszczone także kable, więc mamy gotowe.
Kolejny etap to zabudowa tej chamskiej wentylacji. Pamiętacie z poprzedniego odcinka? Brzydka paczuszka. No i postanowiliśmy, że jedziemy tą belką dalej. Czyli tak jak zostało zaznaczone. Zobaczcie, nie wiem czy widzicie tę linię. Przeciągniemy i zabudujemy to płytą G K. Na pewno nie będzie to jakoś fajnie wyglądało, natomiast wydaje mi się, że jest to mniejsze zło. Ta ściana z wejściem do łazienki niech zostanie już czysta. Będą tutaj bezprzylgowe drzwi, więc niech to wszystko ładnie się licuje w jednej płaszczyźnie. My ze Staszkiem sprzątamy budowę, a Jacek kontynuuje kolejną zabudowę. Niestety wykonawca zostawił nam paczkę w kącie, tak jakby, nie wiem, nie dało się tego puścić przez łazienkę. Przecież pion jest dokładnie za tą ścianą. Oczywiście wszystko zostało zgłoszone, ale nikt się nie zgodził na przesunięcie tego w inne miejsce. Gdyby to było moje mieszkanie do zamieszkania, to pewnie bym o to walczył, natomiast w mieszkaniu pod wynajem nie było sensu i przede wszystkim czasu.
Słuchajcie, my ze Staszkiem dalej przygotowujemy wszystko pod gładź, więc łapiemy się za aluminiowe kątowniki, no i będziemy je montować na każdym wystającym winklu, szpalecie, no i na zabudowach. Korzystamy z naszego śmiga, więc na pewno śmigniemy szybko. Gdyby to fajnie wysychało, to chciałbym też założyć pełną gładź na tej wielkiej zabudowie nad wejściem. Widzieliście w poprzednim ujęciu, że Jacek zmontował tam zieloną płytę, bo mu została z łazienki, więc mam nadzieję, że gdy założymy tam białą gładź, to będzie już mniej rzucająca się w oczy.
Szpachlę w dłoń i jedziemy. Każdy kant w mieszkaniu musi być zabezpieczony, ten pionowy i poziomy. Tutaj może się w końcu do czegoś przydam. Zaczęliśmy od tej paczki nad drzwiami. Następny będzie winkiel na kominie. Żeby nie było, że jestem nowicjuszem i na pewno się na tym nie znam, to muszę wam powiedzieć, że jakiś czas udało mi się podziałać właśnie w budownictwie. Czasami w zimie, gdy nie było zleceń, także dołączałem do Jacka. Szło mi chyba nawet całkiem nieźle.
Chociaż wiem na pewno, że nie odnalazłbym się w wykończeniach. Ta monotonia, ciągle te same przestrzenie, dzień w dzień w tych samych ścianach i poczucie, że do efektu jest aż tak daleko, skutecznie mnie do tego zniechęcają. Tak jak sobie wymarzyłem, udało się także założyć gładź na zabudowie. No i wygląda już to nieco subtelniej. Oczywiście nie zapomnieliśmy o niebieskiej, ślizgowej taśmie BlueDolphin. Nie no, zobaczcie. Jak na malarza dachów to całkiem nieźle, coś tam jeszcze z młodych lat pamiętam. Chodźcie, idziemy do łazienki, podkujemy wylewkę, zobaczymy, czy zmieści nam się odpływ liniowy. Do tego celu przygotowaliśmy ciężki sprzęt, ale jak się za chwilę okaże, zupełnie niepotrzebnie, ponieważ tą solidną, w cudzysłowie, wylewkę mogliśmy właściwie wydobywać palcami. Słowo półsuchy beton ma tutaj zupełnie inne znaczenie. Nie ma możliwości odpływu liniowego, Jacku?
Nie ma, nie ma.
Dlaczego?
Bo nie ma, bo nie ma spadu odpływu.
Nic nie ma. Tak jak zapewne słyszeliście, może być niestety kłopot z tym odpływem liniowym, ponieważ kanał jest wysoko, no i możemy nie uzyskać odpowiedniego spadu. Dałoby się to jakoś ominąć, budując jakiś, nie wiem, postument, okładając go płytkami, natomiast nie o to chodzi. Ma to sens wtedy, kiedy licuje się ładnie z posadzką. Więc co, no trzeba będzie pewnie <laughs> pojeździć po sklepach i poszukać jakiejś kompletnej kabiny. Natomiast dowiedzieliśmy się, dlaczego na naszej posadzce znajduje się izolacja. Zobaczcie, nie wiem czy to wyostrzy, natomiast wylewka jest tak jałowa, że podczas kucia no, byliśmy w szoku. Powinienem to zgłosić, natomiast nie chcę przeciągać, chłopaki już są. Położymy tutaj elastyczny klej, wielką płytkę, więc powinno być w porządku. Chodźcie jeszcze do Staszka, bo wkuwa kabel pod klimę, więc pewnie to Wam jeszcze pokażę, no i my powoli zaczynamy się zwijać. Instalacja pod klimatyzację jest już w ścianie, natomiast nie ma tam jeszcze kabla. Można by go było wziąć oczywiście z gniazdka obok, zobaczcie, tam na dole jest przy grzejniku, ale wtedy mielibyśmy klimę na jednym bezpieczniku z innymi sprzętami. Zdecydowaliśmy, że pociągniemy nowy kabel, dodamy jeden przełącznik do skrzynki, no i na ten moment wygląda to tak. Pozostało wszystko pospinać na sztywno, no i będzie gotowe. Przy pomocy pianki uzupełniamy luki między przewodami. Gdy wyschnie, wszystko wytniemy. Nie dziwię się, że Jacek kazał sobie kupić silikony i piany z Siki, bo faktycznie są mega fajne jakościowo. Czas na tynkowanie, bo powoli już myślimy o gładzi, no ale oczywiście nie w ten sam dzień. Gdy Staszek sobie wszystko kończy, my z Jackiem zaczęliśmy planowanie płytek w łazience, więc oglądajcie następny odcinek, bo na pewno zaczniemy je tam układać. Przy pomocy poziomicy i kątownika wytyczamy linię, ponieważ zależy mi na tym, żeby nie było łączenia między przedpokojem i łazienką. Do tego, żeby cała płytka była ułożona w pionie i była poniekąd przedłużeniem posadzki na ścianie. Słuchajcie, w międzyczasie wymierzyliśmy też sobie płytki i powiem Wam, co postanowiliśmy. Już Wam pokazuję, o co chodzi, tak na szybko. Tutaj miała być jedna płytka na stelażu sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, ładnie wyszlifowana pod kątem. Natomiast jeżeli przenieśliśmy sobie poziom na całej łazience, no to wychodził on tutaj.
Grzejnik wiadomo wyleci, natomiast to wszystko zostaje. Więc albo trzeba byłoby zrzucić całą wodę z pionu i nikt na to się nie zgodzi, albo wyciąć takie dwie wielkie, nie wiem jak to nazwać, fasolki w płytce, no i w pewnym sensie ją tam wsunąć. No i finalnie trzeba byłoby jakoś, nie wiem, zapaćkać fugą albo dołożyć te ścinki z płytek. Ja to nie wiem, chyba bym tego nie przeżył. No ale wymyśliliśmy, że obniżymy sobie naszą fugę stąd dotąd, po to, aby ją właśnie w taki sposób wciąć. Tutaj przyjdzie, e, założymy jeszcze jakiś dekielek. No ale skutek będzie taki, że na stelażu wyjdzie płytka na górze o wysokości piętnastu centów. Mam nadzieję, że nie będzie to jakoś źle wyglądało. Kupimy fugę w tym samym kolorze, więc no może to jakoś zginie. Z łazienki chyba tyle. Powoli się pakujemy, no i czas na podsumowanie.
To by było na tyle, chłopaki już dawno pojechali do domu, a mi nie pozostaje nic innego jak tylko zachęcić Was do subowania, lajkowania, no i wciskania dzwonka, bo wtedy dostaniecie powiadomienie o kolejnym filmie. Widzimy się w następnym odcinku, czyli za kilka dni. Za dzisiaj Wam dziękuję, trzymajcie się, cześć!